Witajcie wszyscy blogowicze, vlogowicze, youtubowicze, użytkownicy internetu. Nazywam się Mateusz Olech i nagrywam tego pierwszego vloga tak naprawdę pod wpływem chwili. Nie wiem, czy coś z tego będzie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że kanał się dalej rozwinie. Pierwsza sprawa, w ogóle jedyna, jaką chcę dzisiaj poruszyć, to sprawa krzyża przed Pałacem Prezydenckim. Oczywiście są spekulacje, czy ten krzyż usunąć, czy ten krzyż nie usunąć. Ja już nie mówię o drugich spekulacjach, czy usunąć Pałac Prezydencki sprzed krzyża, o których pewnie wiemy z demotywatorów, ale ogólnie czy usunąć krzyż, czego nie usunąć. No tak naprawdę to z jednej strony nikomu nie powinien ten krzyż przeszkadzać, bo to, że stoi, to no stoi. W Kamieniu Pomorskim po pożarze tragicznym też sto-, stoi krzyż. Stał na początku w kościele, potem stoi, e, stał na miejscu, mniej więcej koło miejsca pożaru tragicznego budynku socjalnego w Kamieniu Pomorskim. Także jakoś tutaj nikomu ten krzyż nie przeszkadzał. Stoi, jest obeliskiem upamiętniającym te osoby, które zginęły. Podobnie myślę w, z katastrofą prezyd-, samolotu prezydenckiego. Nie powinien on teoretycznie przeszkadzać ludziom, bo to, że stoi, to jest jak, jakiś, jakiś wyraz uczuć kogoś. Tak naprawdę krzyż jest, e, własnością harcerstwa, bo harcerstwo pod wpływem chwili umieściło ten krzyż pod wpływem, pod wpływem natchnienia, umieściło ten krzyż przed Pałacem Prezydenckim. I kiedy przyszli harcerze i chcieli zabrać ten krzyż i przenieść go w uroczystej procesji do kościoła, no to sorry, chyba kościół jest odpowiednim miejscem na krzyż i powinien być też godnie szanowany. Bo tak naprawdę w tej walce przeciwnicy krzyża, a zwolennicy krzyża, zostawienie krzyża tam, nie ma przegranych. Przegrany najbardziej tu jest Chrystus i sam krzyż. Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie, jak sprawy potoczą. Mam nadzieję, że będzie bez zbędnych manifestacji, bez zbędnych konfrontacji i bez przemocy. W co wątpię. Cóż, w takim razie do zobaczenia.